Katarzyna Stypuła, dzień dobry. Jesteśmy w trakcie różanego sezonu, co zresztą widać tuż za mną i dzisiaj chciałam się zmierzyć z tematem bardzo trudnym dla mnie, tematem najpiękniejszych róż w ogrodzie, bo jak wiecie, to temat bardzo subiektywny dla niektórych, każdy ma swoje własne upodobania i kolorystyczne, i pod względem wielkości krzewu, pod względem wielkości ogrodu, jaki posiada. I bardzo obiektywnie chciałabym Wam polecić odmiany, które będą dla osób zwłaszcza początkujących, dla takich, które rozpoczynają albo chcą rozpocząć przygodę z różami, mają bardzo wiele obaw, jakie róże mogą zaprosić do swojego ogrodu, jakie róże nie sprawią im trudności, a na pewno dadzą pożądany efekt. No i oczywiście, które róże będą bardzo, bardzo miały długie, rozciągnięte w czasie obfite kwitnienie, ewentualnie będą to kwitnienie bardzo często mocno powtarzały. Dlatego dzisiaj bądźcie ze mną, zapraszam Was na, na ten odcinek bardzo serdecznie. Rozpoczynając moje top dziesięć odmian, które najbardziej chcę Wam polecić do ogrodów, jako najpiękniejsze róże w naszych ogrodach, muszę rozpocząć od róż okrywowych. Jest to chyba jedna z form najprostsza do naszej uprawy, do wszystkich ogrodów, najbardziej uniwersalna na wszystkie stanowiska, najbardziej niezawodna, jeśli chodzi o odporność. Odporność i na choroby, odporność i mrozoodporność, czyli na naszą strefę klimatyczną. I tutaj stoję tuż obok odmiany White Fairy, Fairy, przepiękna seria barw, od białej poprzez żółtą, delikatny róż, taka, tak jak The Fairy, mocny róż Pink Fairy, aż do mocnej czerwieni Red Fairy. Bardzo niezawodna róża, bardzo, bardzo polecana chyba przez wszystkich i również przeze mnie. Jeśli komuś właśnie zależy na róży, która będzie kwitła non-stop, nieprzerwanie, do późnych, późnych już takich prawie że mrozów w naszych ogrodach, to zdecydowanie bardzo warta odmiana polecenia. I również to, że jest naprawdę bardzo mało, prawie bezobsługowa, bo tylko to wiosenne cięcie kosmetyczne, ewentualnie odmładzające. Dlatego naprawdę miejcie na uwadze te róże, jeśli rozpoczynacie swoją przygodę, jeśli chcecie Te rabaty wypełnić zdecydowanie i okryć przestrzeń na pierwszy plan, czyli na obrzeża rabat, do małych ogrodów i do dużych ogrodów, bo wszystko zależy od tego, jaką przestrzenią dysponujecie. Naprawdę odmiany warte polecenia i naprawdę wiele kolorów, także do każdego zestawienia, czy to ogrodów zimnych, czy to ciepłych barw. Zdecydowanie obwódka z róży rabatowej bardzo Wam załatwi naprawdę każdy ogród i da nam efekt. Tuż za mną w tle odmiany okrywowe szczepione na pniu, bo mówiąc o najpiękniejszych różach do ogrodu i wymieniając Wam wszystkie róże okrywowe jako niezawodne, jako strzał w dziesiątkę, bo czy to są odmiany okrywowe rosnące ciut wyżej, czy to odmiany okrywowe, które się płożą dosłownie po gruncie, wszystkie z tych odmian są niezawodne, dają nam niesamowicie piękne, kwieciste dywany przez całe lato, aż do późnej jesieni, właściwie do mrozów. Nie sposób pominąć odmian szczepionych na pniu. Po prostu przepiękna, jedna wielka kaskada kwiatów, oblepa morze kwiatów. Jak widzicie za mną tutaj odmiana Bianco, Swany, coś cudownego i nie może ich również zabraknąć w każdym ogrodzie. Zdecydowanie Wam polecam. Mówiąc o różach okrywowych, mamy również na myśli róże okrywowe na pniu, szczepione na sztamie. I tutaj za mną odmiana Bianco. Bardzo duża zaleta tych odmian, jeśli mowa o ich zdrowotności. Spójrzcie tutaj. W tym roku mamy bardzo dokuczliwą falę mączniaka. Bardzo trudno jest zwalczyć tego mączniaka na wielu odmianach. Tutaj w tym przypadku nie ma śladu. Mamy już prawie połowę lipca. I odmiana piękna, zdrowa, liście ciemne, błyszczące i oczywiście fala, cała kaskada kwiatów. Więc jeśli myślimy o różach właśnie takich typu okrywowego i lubimy te wszystkie wersje szczepione, kaskadowe, zwisające fale kwiatów, to zdecydowanie bardzo Wam polecam do ogrodu. I tak jak tutaj, czy to na rabacie z różami, czy to na rabacie z bylinami, pięknie wygląda do wszystkiego. Także zdecydowanie mogę Wam polecić właśnie odmiany okrywowe.
Jeśli chodzi o odmiany wielkokwiatowe, miałam naprawdę y, ogromny, ogromny dylemat, bo nie chcę, żeby to było całkiem bardzo y, subiektywne, moja opinia, bardziej obiektywna opinia i y, treści godne polecenia dla Was. Ale nie sposób przejść obojętnie obok odmiany. Słuchajcie, na pierwszy rzut oka może Wam się wydawać, że to jest Chopin, ale niestety nie. Odmiana bardzo przypominająca Chopina, również ogromny kwiat, spójrzcie, bo zasłania moją dłoń, jeśli do niej przyłożę, a jest to odmiana wielkokwiatowa Elina. Odmiana bardzo zdrowa, bo jeśli w tym roku Chopin niestety był wielokrotnie już atakowany przez mączniaka prawdziwego, to tutaj spójrzcie, na liściach nie ma żadnej oznaki choroby, bardzo ciemno błyszczące, bardzo ciemne, bardzo zdrowe. Odmiana o kwiatach bardzo dużych i bardzo przypominająca Chopina, chociaż ten śmietanowy ton jednak wpada w taki bardziej, bardziej mocno żółty, aż do rozkwitnięcia, gdzie widać złote, piękne, ciemne pręciki, kiedy ukazuje swój środek, pięknie zwabia zapylacze, więc jeśli macie już Chopina, a nie macie tej odmiany w ogrodzie, to bardzo warta polecenia. Naprawdę piękna, przepiękna, o dużych kwiatach, buduje piękny, zwarty krzew, więc słuchajcie, Elina u mnie ma bardzo wiele punktów. Osobiście nie bardzo jestem zwolenniczką żółtego koloru w ogrodzie, ale tutaj co do tej odmiany naprawdę nie mam zastrzeżeń, bo fajne połączenie takiej śmietany z takim delikatnym żółtym, do tego ciemne, zdrowe liście, piękny, zwarty krzew. Tutaj jest posadzona, już Wam mówię, raz, dwa, trzy, cztery, pięć krzewów i tworzy nam takie piękne skupisko. Jestem teraz obok pastelowo-różowej piękności, zdecydowanie w tych tonach również ja dzisiaj. Jeśli lubicie właśnie taką bardzo elegancką różę w swoich ogrodach, to zdecydowanie Wam polecam. Tutaj odmiana pnąco-parkowa, nie pokazuje tutaj swojego wdzięku i całego potencjału, bo corocznie jest bardzo krótko ścinana wiosną, nie ma tutaj podpór, nie jest prowadzona w swojej właściwej formie, ale spójrzcie, jak szybko buduje swoje długie przyrosty, więc zapewniam Was, że to odmiana właśnie typu pnącego. Jeśli macie ochotę upinać czy to na pergoli, czy to na obelisku, czy też na kratownicy, to jak najbardziej Wam polecam. Kwiaty pełne, Zbite, duże, o takim ciemniejszym różu w środku i delikatnych, lekko białawych, pastelowych barwach na zewnętrznych płatkach. W pąkach seledynowa z takim lekkim muśnięciem różu, pąk stożkowaty również bardzo elegancki i liść, słuchajcie, duży, lekko strzępiasty, błyszczący, ciemnozielony, jest dużą ozdobą tej odmiany i jak widać przy tegorocznych natężeniach, czy to mączniaka prawdziwego, czy to już czarnej plamistości, która pojawiła nam się o tej porze, tak tutaj żadnych naleciałości, liść naprawdę zdrowy, piękny, ciemnozielony. I jeśli macie na, ochotę na taką różę, rajską różę, edenkę, znajdziecie ją u nas jako Ed Sharazan. Zdecydowanie Wam polecam, jeśli ktoś lubi takie tony i piękne, takie zielone kolory, tą nasyconą zieleń na liściach i ten piękny, delikatny seledynowy róż, to zdecydowanie polecam ją do Waszych ogrodów. Stoimy teraz również koło odmiany parkowej. Odmiana, która kwitnie całymi gronami, więc jedno takie, taki, taka kiść i pęd tworzy nam cały bukiet. Odmiana, którą znajdziecie pod nazwą Bounduelle. Wszystko chyba mówi samo za siebie, nie muszę tutaj bardzo mocno opisywać tej róży. Zebrana w bardzo, bardzo mocną, wielką kiść kwiatów o przepięknym białym kolorze, aczkolwiek tutaj w półcieniu, bo teraz już mamy tutaj całkowity cień, lekko pokazuje różowawe takie barwy i również liście ciemnozielone, błyszczące, zdrowe, więc jeśli poszukujecie takiej róży rosnącej dookoła półtora metra i lubicie właśnie takie rozświetlone, przepiękne, bardzo jasne barwy, tak jak tutaj ta biel w połączeniu z leciutkim różem, to również zdecydowanie Wam polecam. Również znajduje się na liście moich faworytek.
Ostatnia z odmian parkowych, przy których dzisiaj stajemy, to odmiana Elmshorn. Bardzo przeze mnie lubiana, jeśli ktoś lubi różowe odmiany. Piękne różyczki, chyba ciut większe niż przy odmianie Super Excelsie. Troszkę inne wybarwienie, inne tony, bo bardziej taki łagodniejszy róż, aczkolwiek też mocny, nasycony. Lekko przekwitając, lekko jaśnieje, ale te piękne, całe duże grona, obficie kwitnące, zebrane w całe takie kiście, zawsze mnie urzekają. No i oczywiście jest na tyle sztywny ten pęd, że utrzymuje całe to grono, więc nie opada, nie wymaga podpory. Jeśli chcecie właśnie taki żywopłot stworzony z takiej odmiany, to zdecydowanie Wam polecam. Odmiana może o ciut bledszych liściach, nie bardzo ciemnych, ale równie nasyconych zielenią, równie błyszczących. Bardzo, bardzo zgrabna, dodaje takiej lekkości w ogrodzie i bardzo przeze mnie lubiana. Opada przekwitając, nie każdy lubi ten efekt, więc uprzedzam, że również sama się oczyszcza. Odmiany, której nie może zabraknąć w moim rankingu wśród najpiękniejszych róż do ogrodu, to oczywiście miniatury. I tutaj jedna z takich miniatur, odmiana Giggles. Wydaje Wam się być może ona wyższa, ale to dlatego, że rośnie na skalniaku, który tutaj jest pochylony właśnie w tą stronę do południa i tutaj wystawa mocno nasłoneczniona, bo od samego rana do późnych godzin wieczornych mamy tutaj słońce. Kolor czerwony, który przebarwia się podczas kwitnienia w lekko malinowy, bo to już jest kolejny, kolejny tydzień, kiedy ta odmiana kwitnie. O dziwo, róże okrywowe zaczynają znacznie później kwitnienie, a ta odmiana startuje jednak dość wcześnie, jak na różę taką miniaturową i okrywową, ale spójrzcie, część pędów już tutaj nam przekwitła. Następne jeszcze szykują się mocno, mocno do kwitnienia, bo pełne kiście i grona jeszcze w mocnych pąkach. No i część jest tutaj cały czas jeszcze w fazie kwitnienia. Odmiana sama się oczyszcza, co zresztą widać, bo mnóstwo już też osypanych płatków. Więc jeśli w takim wydaniu, czyli róż miniaturowych, potrzebujecie róż do swojego ogrodu, to bardzo Wam polecam odmiana Giggles. U nas w szkółce już od kilku lat. Drugi rok jest naszą nowością, wcześniej była testowana przez nas, a drugi rok, teraz jesienią trzeci rok, wejdzie do sprzedaży z gołym korzeniem, więc u mnie ma zdecydowane naprawdę fory, bo Na skalniaku nigdy nie mam z nią problemów. Po takim wiosennym cięciu nie muszę już właściwie nic koło niej bardzo robić. Odmiany bardzo, o bardzo zdrowych liściach, zielonych, nie łapie chorób mączniaka. No i ten przepych, obfitość kwitnienia, co zresztą widać, także bardzo Wam polecam tą odmianę. Odmiana, koło której teraz się znajduję, to również miniatura. Odmiana o nazwie Święta Tereska. Bardzo delikatne, pastelowe kolory, właściwie to biel z taką lekką nutą różu. W tym pierwszym kwitnieniu zdecydowana biel, w kolejnych kwitnieniach będzie nam się pokazywało ciut więcej różu. Temperatury będą już niższe, nie będzie takich upałów jak teraz i to też jednak robi swoje. Tutaj na stanowisku mocno słonecznym, aczkolwiek późnym popołudniem już ma tutaj odmiana cień. Doskonale sobie radzi. Tutaj to już jest czwarty tydzień bodajże jej kwitnienia, także część kwiatostanów jest już przekwitnięta, część jest jeszcze w takiej fazie mocnego pąka. Oczywiście jesteśmy w trakcie ogławiania, przecinania tych przekwitniętych kwiatostanów, więc odmiana jest jeszcze nieoczyszczona, ale tutaj cały róg właśnie rozpoczęłam na próbę, posadziłam cztery krzewy właśnie Świętej Tereski i jak widać tam dalej w tle, w tym roku dosadziłam kolejne, bo rzeczywiście zdecydowanie tutaj nam się sprawdza, mimo tego, że ma trudne stanowisko, rośnie w kamieniu i rośnie na takim naprawdę nasłonecznionym miejscu, bo i od kostki również dostaje tą masę ciepła, nie tylko z góry słonecznego. Bardzo sobie daje radę, bardzo zdrowa i do wszelkiego rodzaju ogrodów, czy to małych, czy to dużych, bo i na skalniaki, i na małe rabaty, do wypełnienia dużych rabat czy obrzeży też jak najbardziej, więc Święta Tereska to również jedna z moich ulubionych odmian i corocznie, mimo że okulizujemy jej więcej, to zawsze jednak teraz już, kiedy mamy lipiec, brakuje tej odmiany w naszym asortymencie, bo przez Was również jest bardzo lubiana i to, że dokupujecie coraz kolejne, kolejne sztuki do swojej kolekcji, to chyba tylko właśnie o tym świadczy.
Nasze dzisiejsze spotkanie powoli dobiega końca. Odcinek mógłby się ciągnąć i ciągnąć i ciągnąć w nieskończoność, bo nie ma czegoś takiego jak zamknięcie konkretnej liczby odmian na jedną listę, koniec, kropka. Te odmiany mogę Wam polecić i tylko te zdecydowanie, dlatego że każdy z nas ma inne potrzeby, inne ogrody i inne oczekiwania. Tuż za mną cały szpaler róż odmian kanadyjskich, bardzo odpornych. Tutaj nasadzenia tegoroczne, sadzone bardzo późno, koniec maja i spójrzcie, jedna masa kwiatów, bardzo nas to cieszy. Odmiany, które już są dostępne w sprzedaży, które będą w kolejnych latach jeszcze, są przez nas testowane. To są sadzonki posadzone tegorocznie, więc spójrzcie, jak one się pięknie zdążyły przyjąć, jak pięknie już rozkwitły. No i do tego ta oczywiście bardzo znana mrozoodporność Kanadyjnek. Dlatego to też odmiany, które będą przeze mnie polecane w kolejnych latach. Nie zamykam oczywiście tego tematu, bo corocznie też w szkółkach pojawiają się ciągle nowe odmiany. Z jednego powodu jest mi troszkę przykro, że niestety nie dzieje się tak to często tutaj na naszym podwórku, w naszym kraju. No niestety te firmy zachodnie bardzo nas wyprzedzają, jak wiadomo, u nas okres wojny i, i trudne czasy, które tu no niestety zrobiły swoje. No nie mamy aż tak rozwiniętych firm hodowlanych, które zajęłyby się na taką skalę produkcją nowych odmian róż. No szkoda, ale a nuż, a widelec, może ktoś przejmie taką pałeczkę i coś się w tym, w tym, w tej dziedzinie zmieni. A teraz polecamy te wszystkie róże, które są już dostępne na rynku, które cieszą nasze oko i które powinny się znaleźć w naszych ogrodach jako te najpiękniejsze z najpiękniejszych różanych krzewów. Minął już pierwszy tydzień lipca, za nami część odmian kończy już swoje kwitnienie, tak jak gizelka w tle. U nas niestety mamy bardzo, bardzo duży niedobór wody, bardzo długo, bardzo dawno nie było już deszczu, więc teraz, kiedy rozpoczynamy już ogławianie róż, kiedy część z tych takich wcześniejszych odmian już przekwitła i musimy Przyciąć te przekwitnięte kwiatostany. Pamiętajmy o obfitym podlaniu, przynajmniej tak jeden raz po tym kwitnieniu pierwszym naszych krzewów różanych, żeby to kolejne kwitnienie, które pędy muszą dla nas jeszcze wydać, było rzeczywiście nie zbyt wielkim szokiem dla rośliny, żeby ta roślina była dobrze nawodniona i wtedy na pewno szybciej nam wypuści nowe przyrosty, szybciej nam zakwitnie. A ja chciałabym jeszcze przypomnieć tym wszystkim, którzy nie wiedzą, że jak zawsze co roku ruszył na tegoroczny i coroczny konkurs na najpiękniejszą różaną rabatę. Wszystkie szczegóły oczywiście na naszym Facebooku, dlatego bardzo Was zapraszam do napisania krótkiego tekstu i wysłania swoich najlepszych ujęć swojej najpiękniejszej, ulubionej róży, czy to ulubionej, przepięknej różanej rabaty swojego ogrodu. Oczywiście jak zawsze cenne nagrody do zrealizowania w naszej szkółce, a dzisiaj już żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego filmiku.